Znacie ją z takich seriali jak Ślepnąc od świateł czy Skazana. Teraz w najnowszej produkcji pod tytułem Udar gra swoją imienniczkę. Państwa i moim gościem w tym odcinku Kawki z jest Marta Malikowska. Dzień dobry, Marto.
Cześć, dzień dobry.
E, znalazłam takie zdanie na twój temat. Jej kreacje są zawsze pełne emocji i autentyczności, co sprawia, że widzowie szybko się z nią utożsamiają. Tak o tobie piszą, zgadzasz się z tym?
Yy, bardzo miłe słowa. Yy, tak, chętnie się z nimi zgodzę. <laughs>
Mhm. Czyli e, rzeczywiście te, te postaci twoje są takie, że, że szybko się można z nimi utożsamić?
Mm, to, to jest chyba bardzo indywidualna sprawa, nie? Mm, to by trzeba było pytać każdego z osobna, z kim kto chce, w jakim momencie się utożsamiać i też po co. Yy, zagrałam tak, tak inne dziewczyny, kobiety, że teraz mam w głowie, jak mi zadałaś to pytanie, taki chaos, że nie, <clears throat> mm, że mogłabym się pewnie z każdą utożsamić w jakiś sposób, na pewno. A jeśli chodzi o Martę z Udaru, no to jest mi bliska.
No właśnie, jaka to jest postać?
Jest mi bliska.
Co, co, co to za Marta?
Marta, kobieta w moim wieku, <laughs> czyli po czterdziestce, matka, partnerka i artystka, która próbuje to wszystko, wszystkie te role łączyć. A do tego jeszcze przyjaciółka oczywiście. W kryzysie, w związku, jak się okazuje. Um, więc ma bardzo dużo emocji. W ogóle ten udar przyjaciela ich wywołuje po prostu całą lawinę emocji i się tam wszystko przewraca do góry nogami. Jest burza, totalna burza, więc mm, trochę ta Marta ma rzeczy do poukładania i dużo pytań i, i troszkę pod górkę i mm, no tak, dużo pytań i, i dużo wątpliwości chyba.
I trochę pod górkę. Jak przygotowywałaś się do tej roli? Bo tak jak słucham, jak opowiadasz o tej Marcie, to tak myślę sobie, że rzeczywiście to takie, może nie twoje alter ego, ale ona jest bardzo podobna do tego, co, do tego, jaka ty jesteś. Czy korzystałaś bardzo ze swoich emocji, ze swoich doświadczeń takich osobistych, czy to jest po prostu rola, w którą weszłaś?
Zawsze korzystam z moich emocji, z mojej wyobraźni. Mm. Te, <clears throat> Zawsze mam, a, jąkam się i, i, i nie wiem, co odpowiadać na, te, na, na, na takie pytania, bo, hmm, bo to jest takie pytanie w ogóle, jak nas wybierają, dlaczego nas wybierają. I jeszcze moja postać ma na imię Marta, więc mam takich dużo pytań, czy, czy, czy reżyser rzeczywiście chciał, żeby ta postać była bardzo bliska mnie, bo mnie zna prywatnie, a ja jego. I znam też tą historię Macieja Nowaka i znam tych ludzi, którzy byli zamieszani w tą całą sprawę. Mm. Jakie było pytanie? <laughs>
No, teraz, teraz mi się takie kolejne nasunęło. Czy ty zawsze dostajesz rolę po warunkach, czy właśnie wręcz przeciwnie, że na przykład wiesz, ktoś, jakiś reżyser patrzy na ciebie i mówi, nie, no ja cię nie chcę teraz taki, jak, jak ktoś inny by cię obsadził, tylko dam ci totalnie inne zadanie.
Nie wiem, jak to jest, jak my dostajemy to, te role. Chyba ma na to wpływ moja prywatna kondycja, w jakim jestem miejscu, co u mnie się dzieje, bo to na pewno się przekłada na to, jak idę na casting, ale też trochę wierzę w to, że przychodzą do nas, do mnie role, które mają przyjść w danym momencie, które mają mnie czegoś nauczyć albo, albo coś odkręcić, albo coś załatwić.
W danym momencie, tu i teraz. Mhm.
Ja chcę w to wierzyć, że, że po coś to, po coś to jest. I staram się korzystać z tego mojego stanu psychicznego, psychofizycznego i po prostu uruchamiam całą gamę emocji i wyobraźni, żeby stworzyć rolę. Ale biorę naprawdę z takiego tu i teraz.
A był taki czas w twoim życiu, kiedy ty się obraziłaś na aktorstwo albo nie potrafiłaś grać i po prostu nic z siebie wykrzesać?
<clears throat> Był taki moment, że, że trochę się obraziłam <laughs> na teatr.
Mhm.
I rzeczywiście zrobiłam sobie przerwę w teatrze, ale to wynikało z przemęczenia. Z przemęczenia, z wypalenia teatrem i z takiej chęci przeżycia czegoś nowego i zmierzenia się z kamerą.
Yy, i z wielkiego marzenia o tym, żeby grać w filmach
I serialach.
i serialach.
Czy, czy nie? <laughs>
O serialach nigdy nie marzyłam, bo jak, jak dorastałam, to jeszcze nie było takich seriali mm, bardziej filmowych, kinowych, nie wiem jak to powiedzieć. Nie było platform, a no to jest dosyć nowe, więc tak. Dla mnie serial dobry to jest, każdy odcinek dobrego serialu to jest jak osobny film, więc trochę serial i film traktuję na równi.
A który z seriali, w których duże grono widzów mogło cię widzieć, czyli Ślepnąc od świateł i Skazana, który jest ci bliższy?
No oczywiście, że Ślepnąc od świateł. Pazina jest mi dużo bliższa niż Kosa.
Można powiedzieć, że to chyba był taki początek właśnie tych platform streamingowych i takich seriali, seriali. I pamiętam, że Ślepnąc od świateł miał tyle samo zwolenników, co i przeciwników. Już stwierdzili, matko, jakie to... Niektórzy stwierdzili, że wow, tak, a niektórzy, jakie to nudne, po co to tak rozwlekać. Straszna była dyskusja przy, przy tym serialu.
Tak, ale jak są takie dyskusje skrajne, to znaczy, że, że fajnie, że jest o czym gadać i ja lubię, jak, jak sztuka wzbudza takie emocje i że są skrajne opinie. To ja wolę to niż takie <clears throat> obojętne przemykanie po temacie. Udar też bardzo, bardzo, bardzo skrajne opinie ma.
Ja tak sobie myślę, że Ślepnąc od świateł było takim serialem, w którym e, zostałaś poniekąd dostrzeżona na tym szklanym ekranie. Bo takie było wow, tak, że nie tylko te pierwszoplanowe role, ale i ta Pazina była taka wyrazista w twoim wykonaniu.
Tak, no <clears throat> ja się nie dziwię, <laughs> bo, bo jestem chyba wyrazistą i charyzmatyczną osobą, osobą. Mm, więc daję całą, ca, cały swój charakter, emocjonalność, yy, całe serce wkładam w to, więc to się przenosi.
A jak to było z twoim aktorstwem, <clears throat> Marta? Jak ono się pojawiło?
O, <clears throat> kurczę, a mamy czas do, do wieczora?
No,
<laughs> Nie, tak pokrótce.
<laughs> trochę krócej.
Tak pokrótce to zawsze byłam <clears throat> dziewczynką, która lubiła tańczyć, śpiewać, wygłupiać się. Mm. I miałam muzyczny talent, więc jakoś to było takie naturalne i organiczne, że, że, że chcę występować. I oczywiście w szkole to było na początku w jakieś tam występy recytatorskie, konkursy. W liceum taki szkolny teatr. No i tam w liceum właśnie, w trzeciej klasie liceum mi się za bardzo nie chciało uczyć w szkole. Bardziej mnie, bardziej mnie ta scena porwała i no i nie wiem, jakoś tak przyszło.
Ty podobno odetchnęłaś z ulgą, że, że będziesz wiedziała, co chcesz robić.
Odetchnęłam z ulgą. Tak, tak, przyszedł taki pomysł, że, że jest szkoła aktorska i że może mogę spróbować zdawać. No i się udało.
Wspomniałaś o tej muzyce. To był chyba też taki dom muzyczny, w którym się wychowywałaś. Bo wspomniałaś w jednym z wywiadów, że dużo tej muzyki w domu było.
Tak, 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 tak. Dużo się śpiewało, dużo się grało. W mojej rodzinie był wybitny, był już nieżyjący muzyk Stanisław Malikowski. On był pierwszym oboistą Filharmonii Narodowej. On mnie uczył przyśpiewek ludowych i przyjeżdżał do nas na wakacje. On się wychował w Gogołowie, ale mieszkał w Warszawie i miał taki domek letni i przyjeżdżał co, co każde lato i w każde święta i mój tato chodził do niego, ja też do niego chodziłam i dużo się tam śpiewało. Mój tato też śpiewał w chórze. Moje wszystkie, nie trzy, moje Magda, Anka i Kuba też grali na pianinie. Ja też, więc tak, moi rodzice dbali o to, żeby, żebyśmy mieli wychowanie muzyczne takiego pierwszego stopnia przynajmniej.
Wspomniałaś o tych przyśpiewkach ludowych, no to nie mogę ci nie zapytać o twoją ulubioną.
Oj, to są takie przyśpiewki, że nie mogę, nie mogę nawet zacy- zacytować.
A, takie ekstremalne.
<laughs> Przyśpiewki weselne.
No, to niektóre znamy, dobra, to, to, to ci odpuszczę śpiewanie, ale była też mini lista przebojów, pierwsze nagranie na V H S-ie. To powiedz, co ty tam śpiewałaś, w kogo się wcielałaś, pamiętasz?
Oj, tak. O Jezu, ja nie, nie wiem dlaczego. <clears throat> Chyba to leciało w radiach i to był hit London Beat, że ja weszłam w rolę czarnoskórego wokalisty, mając dziesięć lat i mam to na płycie V H S. Nie wiem dlaczego. Naprawdę nie wiem dlaczego. Do dziś się zastanawiam, dlaczego ja wybrałam tę tę piosenkę i tego czarnoskórego. Ja się chyba czułam poza płcią i androgeniczna bardzo długo.
Mhm. To ciekawe.
Ciekawe, no.
Może gdzieś tam, wiesz, te czarne korzenie i te, ten rytm, może to, to jest to coś, co ci też pociągało wtedy.
No po, podobno mam czarną duszę, tak.
Okej.
W takim sensie, że mam gdzieś tam ukrytą y, jazzmenkę w środku. <laughs>
Czyli co? Czyli możemy za jakiś czas spodziewać się Marty Malikowskiej w wydaniu jazzowym, na przykład płytowym?
Ciągnie cię tak, żeby pośpiewać?
Nie, tak, śpiewam sobie dużo, sama dla siebie, a też marzy mi się zespół i myślę, że to nastąpi. Udzielam się co jakiś czas w różnych projektach. Mm. Nie mogę mówić jeszcze co konkretnie, ale, ale jest coś na rzeczy.
Ale jest coś na rzeczy. No dobrze, to, to, to czekamy, to fani czekają.
Jest coś na rzeczy.
E, zaczęłaś wymieniać rodzeństwo. E, piątka was była.
Jest, tak.
Jest. No właśnie, to jak się żyje z takim dużym, w takim dużym gronie rodzeństwa? Jak, jak to jest?
Było bardzo wesoło. Um, Myśmy mieszkali na wsi i było bardzo dużo też pracy w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Tato nas gonił do pracy, mama też miała sklep, mieliśmy gospodarkę. Ojciec miał firmę budowlaną i do, do, do dzisiaj są pracocholikami i nas też bardzo gonili do pracy i zaszczepili w, w nas taką działacz, działaczą energię, że mamy działać, że mamy stwarzać, że mamy kreować, że mamy iść do przodu i mamy po prostu robić rzeczy.
Mhm.
I wszyscy chcieliśmy się uczyć, chcieliśmy być wykształceni i do tego jeszcze dobrze zarabiać i zasuwać i, i wszyscy, wszyscy to robimy do dzisiaj.
Mhm. Wszyscy uciekliście z domu rodzinnego, wyjechaliście, czy nie?
Nie, tylko, tylko ja.
Aha.
Chociaż moja siostra Ania jest lekarzem i na Podkarpaciu też jest blisko rodziców, ale tylko ja tak daleko wyjechałam. No było wesoło, ale też było trudno. Dużo się kłóciliśmy.
No jak to rodzeństwo?
<laughs> Walczyliśmy ze sobą o uwagę, o pozycję.
A mm, to jest tak, że ten dom, ci rodzice, tacy, którzy tak y, namawiali do tej pracy, nie powiem zmuszali, e, to jest to, co cię ukształtowało?
Tak, w, du- w dużym stopniu tak, na pewno.
Silna mama, bo to o tym też wspominałaś.
Silna mama, silny tata,
Mhm. No dobrze.
wymagający.
E, też wyczytałam, bo to o tym mówiłaś, że ty jesteś taką osobą, która e, radzi sobie w każdych warunkach, w każdej sytuacji.
Dziewczyna wojenna.
Tak, jakby nie poddaję się. To na pewno. I wierzę, że w, zawsze jest jakiś sposób. Ja ten sposób zawsze znajduję i nie poddaję się.
A taki najtrudniejszy moment w twoim życiu?
O kurczę, <clears throat> dużo było tych momentów trudnych. Najtrudniejszy. Mm. Żeby nie wybiegać <clears throat> za bardzo w przeszłość, no to trudny był bardzo moment prawie trzy lata temu, jak zmarł tato mojej, tato mojej córki, mój pierwszy mąż. Mówię pierwszy mąż, bo nie mam drugiego, ale <clears throat> jakoś wolę mówić pierwszy niż były. Tym bardziej, że właśnie zmarł. Nie wiem dlaczego, to jest moja jakaś taka mm, fiksacja na słowa. To było bardzo trudne i jest trudne cały czas. Czuję jakąś większą odpowiedzialność na sobie. I też y, zaczęłam się chyba bardziej bać śmierci, ale też doceniać życie. E, no, du- du- duża lekcja pod wieloma względami.
Jak sobie o nim myślisz, o tym pierwszym mężu, to jakie masz wspomnienia?
Różne.
Bo wy się rozstaliście, ale zrobiliście to w zgodzie i się przyjaźniliście mimo tego rozstania, co wiele, wiele portali podkreślało, że...
Pierwsze. Tak. Tak, staraliśmy się przyjaźnić. Było różnie. Pierwsze lata, a myśmy się szybko poznali, bo to było takie po prostu wybuch, totalna namiętność, romantyzm totalny i myśmy się znali tylko pół roku i od razu ślub, potem dziecko. Mieliśmy plan po prostu, który wykonaliśmy. I pierwszy rok był super, a potem nie było super. Nie chcę teraz o tym gadać chyba. Hmm.
A wtedy tak...
Potem nie było super, potem znowu, potem się dogadaliśmy, rozstaliśmy się w zgodzie.
Mhm.
Rozwód był naprawdę, był naprawdę okej. I potem, potem, potem było różnie.
Mhm. No dobrze, ale to wiesz, wiesz o co chciałam cię dopytać i zapytać o takie, bo zazwyczaj jak nam ktoś odchodzi, to mamy takie dobre wspomnienia, więc jestem ciekawa, jakie jest takie twoje dobre wspomnienie związane.
No dobrym, dobrym wspomnieniem, wspomnieniem i, do, i najpiękniejszą rzeczą z tego jest nasza córka Jagoda.
Mhm. No właśnie, Jagoda. Y, trochę chyba idzie w twoje ślady aktorskie. Bo jak jakiś czas temu rozmawiałyśmy, to mówiłaś, że, że grała.
<clears throat> Tak. Grała, gra w spektaklach. Zagrałyśmy też w takim filmie mm, krótkometrażowym, który będzie miał chyba za niedługo premierę i zagrałam jej mamę. Jagoda ma duży talent aktorski, ale czy pójdzie do szkoły aktorskiej, tego nie wiem, raczej nie. Tak przynajmniej mówi. No jeszcze ma rok na, na podjęcie decyzji.
A co cię, <clears throat> co cię w Jagodzie tak zaskakuje, zadziwia?
Półtora roku. Oj kurczę, ona, yy, ona mnie non-stop zadziwia. Jest moją nauczycielką od stawiania granic, to jak uwalnia emocje, to jak myśli, jaką jest empatyczną osobą, jaką jest wspaniałą przyjaciółką dla swoich yy, przyjaciół. Yy, I to, jaka jest nasza komunikacja, to mnie zadziwia, motywuje, zachwyca, pociesza. No, duża radość.
A powiedz mi, tą relację traktujesz, bo wiesz, są takie dwa fronty, jak gdyby jedni, jedne matki, córki traktują relację jako matka-córka, inni jako przyjaciółki, więc jestem ciekawa, którą, którą ty definicję wybierasz, która jest ci bardziej bliska.
Matka, córka, matka, córka. Nie, nie nazywamy tego przyjaci- przy, przyjaźnią.
Dlaczego? Mhm.
To jest pe- pewnego rodzaju przyjaźń jakaś, ale bardzo, bardzo idziemy tą drogą matka-córka.
Mhm.
Stawiamy sobie granice. Mamy swoje tajemnice i bardzo się wspieramy i ufamy. I nie wiem, co jeszcze powiedzieć na ten temat, bo to jest, kurczę, to jest w tak krótkim czasie, tak rano, wcześnie, zadajesz mi tak głębokie pytania i tak y, trudne. Myślałam, że będą to pytania o, o, o serial, o film i nagle przeszłyśmy tak głęboko na prywatne rzeczy, że mm, ja chyba nie umiem tak lekko i szybko mówić, odpowiadać na tak y, trudne, głębokie pytania.
No ja nie, wcale nie chcę, żebyś szybko odpowiadała.
A też tak, ale też chcę uczciwie i bardzo sobie też chronię prywatność i intymność i też ta moja relacja z Jagodą i, i jest intymna i niech taka pozostanie i, i cały czas się uczymy tego.
Odpowiadasz w swoim tempie. <laughs> Mhm.
To jest w ogóle To jest niezłe zadanie. Ona zaraz będzie, skończy osiemnaście lat i ja sobie zdaję sprawę z tego, że mam już dorosłą córkę, która podjęła teraz pracę, do tego się uczy, zaraz w, w, będzie pewnie gdzieś studiować.
Poczujesz ten syndrom opuszczonego gniazda.
I ja już się zaczynam tak trochę denerwować. Yy, i, i to są jakieś inne, nie, nieznane mi emocje, że sobie zdaję sprawę z tego, że, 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 że ten czas tak szybko upływa i że ja jestem dojrzałą kobietą, chociaż czuję się czasem, jakbym miała dwadzieścia pięć lat cały czas w głowie. Ciało już mi mówi, że, że mam, że jestem dojrzała. Ale to jest bardzo ciekawe doświadczać tego.
Powiedziałaś na początku, że twoja bohaterka w serialu Udar ma, jest po czterdziestce, tak jak i ty. Czy ta czterdziestka to twoim zdaniem taka magiczna liczba, która coś zmienia w życiu? No poza tym, że się inaczej czujemy fizycznie, co też wspomniałaś przed chwilą.
Mm. No dwudziestka, trzydziestka, czterdziestka to są jakieś takie przełomowe, graniczne momenty. E, oczywiście, że tak, no to robi. Robi to.
Robisz takie podsumowania co, co dekadę? Albo takie, może nie tyle podsumowania, plany, tak zerkasz, co tam wyszło, co nie.
Po, ja, ja jestem, <clears throat> ja dużo sobie analizuję. E, niestety czasem za dużo. I mam cały czas rozkminy. Mm. Ale nie mam jakichś takich podsumowań. Zapisuję sobie czasem emocje też. Lubię pisać. Wiersze też piszę, jakieś piosenki, więc sobie tam, jak piszę, to sobie wtedy coś mi tam wyjdzie. Eee, przypominam sobie emocje siebie z trzydziestki, a siebie z teraz. Widzę, <clears throat> widzę, jak się zmieniam, jak mi się myślenie zmienia, jak się pogłębia świadomość. Chętniej się przyznaję do błędów. Mm. Nie boję się już być y, nieprzygotowana, y, głupia w, w cudzysłowie, pajackę. Chętnie robię z siebie, chętniej niż wcześniej. Nie, no jest, jest y, taka podstawowa zmiana, taka to chyba jest taka, że czuję większy spokój generalnie, że już nie mam takiego dygotu, jak miałam kiedyś.
Umiesz odpuszczać?
Uczę się odpuszczać.
Czasami umiem bardziej, czasami mniej. Ale tak, odpuszczanie mam na tapecie. To jest takie hasło, z którym cały czas pracuję. Odpuszcz, odpuszczę.
No, no dobrze, to skoro to, to hasło jest takim priorytetem na twojej liście prywatnej, to jestem ciekawa, e, co zawodowo byś chciała?
Tak.
Czy są jakieś takie twoje marzenia, plany?
Chciałabym zagrać już główną rolę. <laughs> To na pewno.
To uśmiechamy się do reżyserów, producentów, że Marta jest gotowa.
Tak, tak.
<laughs>
Tak, jestem gotowa, coś tam się już szykuje, więc jestem spokojna, że to się wydarzy.
No dobrze, a twoje takie e, motto, taka myśl, która ci towarzyszy i prywatnie, i zawodowo? Masz jakieś takie?
Taka, żeby mi się łączyła prywatnie z zawodową, jedno motto.
No niekoniecznie, znaczy może niekoniecznie, może być i to, i to, albo a może, może się łączy.
Mm, takie na szybko motto to nie mam. Ale na pewno najważniejsza dla mnie jest miłość. Przede wszystkim do siebie, więc y, mogę powiedzieć, miłość jest Bogiem, Bóg jest miłością.
Tej miłości ci życzę w takim razie. A gdybyś, a gdybyśmy jeszcze tak na koniec miały powiedzieć, dlaczego warto zerknąć na serial Udar?
Dziękuję, tobie też.
I obejrzeć go od początku do końca.
Uff, dlaczego warto zerknąć na Udar? No takiego serialu w Polsce nie było i długo chyba nie będzie. Jest unikatowy, jest niszowy, jest o nas. Krzysztof Varga pięknie o nim napisał w Newsweeku, że on jest po prostu o nas i że każdy się może w nim przejrzeć. Jest taki bardzo na czasie, tu i teraz Warszawa, Polska. Jest o chorobie, o miłości, o przyjaźni, o niemocy. Jest bardzo, jest autoironiczny, jest tragikomedią, może nawet momentami satyrą na nasze czasy. Jest mądry, zabawny. Zobaczcie sami.
To do tego przejrzenia się w Udarze zapraszamy.
Zapraszam serdecznie.
Państwa i moim gościem była Marta Malikowska.